Kiedy zbliżał się do drzwi wejściowych, było już późne popołudnie. Zadzwonił dzwonkiem. Po dłuższej chwili otworzył je porter. Za nim, w głębi domu, stało kilka rozmawiających ze sobą osób. Poza tym głosy dochodziły jeszcze z innych stron. Wydawało się, że w środku odbywa się jakieś spotkanie. Cześć, Zao, powiedział zaskoczony. Cześć. Porter wyszedł przed dom, zamykając za sobą drzwi. Zao odsunął się odruchowo. Dobrze cię widzieć. W jego słowach przebrzmiewała nuta fałszu. Ciebie też. Porter lekko złapał Zao za ramię i odprowadził kilka kroków, odchodząc dalej od domu, zatrzymując się niemal przy ulicy. Jak się czujesz? Trochę cię nie było. Myślałeś, że już nie wrócę? Tak, przeszło mi to przez myśl, ale, że tak powiem, wierzyłem, że pokusa będzie silniejsza od strachu. Uśmiechnął się lekko zakłopotany. Przytaknął. No to wygląda. To powiedz, z czym do mnie przychodzisz? Mam pomysł na zdobycie informacji, o których mówiłeś. Świetnie. Podzielisz się nimi? Ponaglał wędrującego gdzieś myślami Zao. Chcę zhakować Orfeusa. Porter nie krył zaskoczenia. Ciekawe, odważne. Przyznam, że nie spodziewałem się, że pomyślisz o czymś tak dużym. Uśmiechnął się. Też się nie spodziewałem, pomysł po prostu się pojawił. A jak chcesz to zrobić? Będę miał pomoc kogoś, kto pracuje w Exprimerete. O, proszę. Zdobędzie awaryjny kod dostępu. No to ułatwi sprawę. Wiesz, jak to działa? Tak, robiliśmy już rozpoznanie takiej akcji. Tylko nie mieliśmy nikogo wewnątrz. Są jeszcze inne metody, ale wydaje się nam zbyt ryzykowne. Myśleliście już o tym? Tak, uśmiechnął się. Rozważamy wiele różnych możliwości ingerencji w rozwój technologii w Sancte. A myśleliście o sposobie na przesłanie sygnału? Porter przyjrzał mu się. Czyli przyszedłeś po poradę? Tak, powiedział nieśmiało. Miałem nadzieję, że będziecie mogli mi pomóc. Rozumiem. Zapadła chwila ciszy. Zao przyglądał się uważnie Porterowi, jakby chciał odczytać jego myśli. Wiesz co? Otworzył pytająco oczy. Idź z tym do Mony. Serce zabiło mu mocniej. Myślę, że będzie miała dla ciebie rozwiązanie. Do Mony? Mhm. O tej godzinie powinna być w stadninie. Stadninie? Tak, Zao. Miejsce, gdzie są stajnie, w których trzyma się konie. No tak, jasne. Wiedział, ale nie do końca. Słuchaj, idź tą drogą do pierwszego skrzyżowania, później skręć w lewo. Stadnina będzie po prawej stronie, jakiś kilometr dalej. I Mona tam będzie? Tak, lekko się niecierpliwił. Dobrze, to idę. Dziękuję. Podali sobie ręce. Powodzenia. Będę czekał na informacje. Zao ruszył w wyznaczonym kierunku. Ucieszył się, że Porter wyraził chęć pomocy. Jeszcze bardziej ucieszyła go perspektywa spotkania z Moną.